Hej, cześć, witajcie, ja jestem Seedu, a to kolejny odcinek Life is Strange.
In the previous episode of Life is Strange.
Na razie zobaczmy, co się działo w ostatnim epizodzie, w pierwszym.
But he could be talking about photography.
Or have you done something wrong? Talk to me.
Hey, Victoria.
What do you want, Max?
I see everything here at Blackwell. Do you understand what I'm saying?
No, and leave me alone.
For reals, Warren, this is between you and me.
Don't insult me. Max, go on.
Hey, leave him alone! Max? Chloe?
It makes perfect sense I'd see you today.
Welcome home, Max.
That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell.
6 months ago, she just left Arcadia. Without a word. Without me. Something happened to her.
Wait, is that grass? Tell me the truth. That's an order.
I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado.
Max, tell me everything.
Śmieszne to jest, że miały wpływ na przeszłość. Ale dobra, wybieraj mądrze, mówiłem o tym chyba w ogóle w pierwszym odcinku z tą przyszłością. To jest który? Szósty? Wycisz, no wycisz.
Something good. Oh, something good. Oh, something good. Oh, something good tonight. Make me forget about you
Life is Strange epizod drugi. Nie ma czasu. No faktycznie nie ma czasu, bo tam, o ile wiemy, do Tornada pozostało 4 dni. W piątek. No niby powinienem już wstać. Dobra, wstańmy. Nie można tyle leżeć, kurde, Max, czasu nie ma, a my tu leżymy.
No amount of rewind will keep me clean.
Okej.
I still need a shower.
Wziąć prysznic. Dobra, ale to za chwilę. Najpierw pościel łóżko.
I am so not a rebel. I always like my bed to be neat and tidy. Thanks, Mom.
Czekaj, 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 czekaj. Hej, hipsterze. Tak to jest. Mistrzu. Bez emotek. <laughs> O Jezu, jakie piękne. Będę tam, nie spóźnij się, albo będę wiedziała, że czas nie jest po twojej stronie. Nie ućpaj się jak u mnie. <laughs> Jesteś zła 40 minut. Dobra, a kiedy napisaliśmy, że 40 minut? 7:36. Ej, to jak wy dużo wiadomości wzięliście przez tak krótki czas. Dobra. Chloe. A mama jeszcze napisała. O Jezu. To. Tak, podlewanie roślinki, oczywiście.
Even with all this crazy shit going on, it is so cool having Chloe back in my life again. Drink up.
Dokładnie.
It's got electrolytes.
Bardzo fajnie, że znów przyjaźnimy się z Chloe. To będzie miało swoje konsekwencje. No i dobrze. To jest w ogóle jakiś kwiatuszek.
Good morning, Lisa. Your leaves are lovely today. I may not have a green thumb, but I have a green finger.
Dobra. Zobaczmy laptopa, co się dzieje na świecie.
Warren is blowing up my inbox now. As long as this is so insane, it sounds logical to me.
Co tam? Fuck. Doktor jest na kwadracie. Nigdy nie obejrzałem Pulp Fiction do tej pory. Kiedyś zacząłem niby, ale bardzo szybko stwierdziłem, że tak nie chciało mi się. I żałuję tego, muszę to w końcu kiedyś obejrzeć.
Nie bij, już kończę. Dobra, następne. Czasonauci. Co? Czyli, że...
This wormhole thing makes total sense, but doesn't explain how I can do what no scientist ever has.
Jak mogę robić to? Dobra. Co dalej?
I would say this is some crazy shit, but now I'm not so certain. Should I sign?
Co jest? Kurde, nie ogarniam nic.
And I thought I was into Halloween. Dana is not messing around here.
Dobra, z tym to mam wywalone, szczerze wam powiem. Wy jak chcecie, to sobie przeczytajcie, nie obchodzi mnie to Halloween. Mamy ważniejsze rzeczy, jak wiadomo, nie ma czasu, więc jakby postarajmy się tak, wiecie, nie robić wszystkiego mimo wszystko, bo czasu nie ma. Kosmetyki pod prysznic weźmy.
Okay, Max, let's hit the showers now.
No już, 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 zaraz. Ubrania. Mogę wziąć? Nie, tylko spójrz. Spójrz, szafa. To chyba idziemy, nie? Co to jest? Telefon. Chyba nie bardzo mam tutaj cokolwiek użyć, więc... Idziemy.
Courtney, seriously, do not forget I need those papers before tonight. Like now. Thanks, Sherry.
Yeah, of course, Victoria. I'll get the tests and papers to you this afternoon.
To od Wiktorii słychać tę muzykę?
I am so on it. Consider it done.
Ow!
Kto ją rzucił? Mogę cofnąć czas?
Yeah, of course, Victoria. I'll get the test. Alyssa, can you stand over there?
Okay, Max, if that makes you happy.
Wow, now that was close. Thank you, Max.
Żeby mnie ciekawi jakby skąd ja wiedziałem w ogóle, ale dlaczego jej tak ten... Fajnie, znowu jej pomogliśmy, nie? Nie mogę wejść, fajnie. Pokój Juliet.
Gross. The Vortex Club are such pigs. I'm glad I pissed them off.
I didn't think Kate was like this. Macking on those bros. Ew.
We shouldn't be watching this.
Everybody's seen it by now.
Dana coś ma zarąbisty humorek, w sumie było o tym. Ludzie śpią. Dobra, bo ja tak się wpierdzielam. Kurde, czasu nie ma, się wpierdzielam, nie? Dlaczego tu nie mogę wejść? Powinnam zabrać ręcznik. Aha, no to jestem debilem. To wracamy. Max. Serio, za każdym razem jak tak wchodzę przez te drzwi, mam wrażenie, że coś się ma stać. Skąd mam wziąć ręcznik, bo ja nie bardzo się orientuję. Stąd! No kto by pomyślał?
Uh-oh.
A nie.
I wonder if I'll ever wear a watch again.
No nie bardzo.
Good morning, clothes. I hope you slept well. Now, shall it be my Gucci shirt with the Vuitton jacket?
Skąd ja mam ci ręcznik wziąć? Gdzie ty ręcznik przytrzymujesz? Powinnam zabrać ręcznik.
Mrs. Hoyta is still out sick. I heard somebody say she has severe depression. Poor thing.
Dobra, dobra, ale co z tym, no. Ubrania. Skąd mam wziąć ręcznik, kurde? Otwórz.
It will be fun to get some peeps together and play a real game instead of drama games.
Kurde, kobieto. Gdzie ty trzymasz ręcznik? Bo albo jestem ślepy, albo ty nie masz ręcznika w tym pokoju. Cały czas mam tu niby plecak w prawym górnym rogu, nie? Ale nie do końca wiem, co on mi tu daje. Nie no, to mam dziennik, który sobie później przeczytam pewnie po streamie, po odcinku.
Słuchajcie, wziąłem plecak z kosmetykami i tak dalej. To jest ten, który mam w prawym górnym rogu. To dlaczego, skoro go wziąłem, nie mam ręcznika? Kobieto, ogarnij czym prędzej ręcznik. Rozejrzyjmy się. Jezu, nie widzę. Co ja mam wyjść? I skąd ja mam ręcznik wziąć? No ja nie bardzo ogarniam, jak to działa. Skończyłem na 19 stronie, już jest 22. Gdzie, Max, masz ręcznik, kurde bele, bo się zara wkurzę. Gdzie nastolatka trzyma ręcznik, co? Zdjęcia, albumy, zdjęcia, książki, notka, aparat. Zrób selfie.
No smiling. Take your power seriously.
Ładnie, pięknie. A tak poza tym to gdzie masz ręcznik? Widzę zdjęcia, szufladę przeszukałem. Aparat, zdjęcia, roślinka, płyty. No tutaj tego nie ma. Nie ma tego w tym pokoju.
Whoa. Hello, zombie face. This is what happens when you research quantum physics all night.
I skąd ja mam niby wziąć to? Bo ja totalnie nie ogarniam. Dobra, nie. Muszę to na necie sprawdzić, bo ja nie mam bladego pojęcia. Dobra, powiem wam tak. Totalnie nie ogarniam. Odpaliłem jakiś filmik na YouTubie. Gościu też się męczył przez cały odcinek z tym ręcznikiem. Nie wiem, czy go w końcu znalazł, bo trochę przewijałem. Ale poszedł ogólnie do innego miejsca, nie poszedł tu, a poszedł tutaj. Ja oczywiście wszystko pomijałem, nie chciałem sobie spoilerować, ale ogarnąłem, że to będzie Kate.
Porozmawiajmy z nią.
Hey, Kate.
I nie wiem, co tu się jakby wydarzy.
How are you doing?
Nie wiem, czy dam radę bez ręcznika. Nie wiem, może pominąłem, że gościu znalazł.
I'm here. Thanks again for standing up for me yesterday. I needed that.
Anytime. That guy has issues.
Doesn't everybody here? By the way, Max, do you still have my copy of the October Country?
Oh, yes, of course. It's great so far. I didn't realize Bradbury was such a poet.
Can you please bring it back to my room this morning? I just need to take some notes for class.
Absolutely. I'll bring it by later.
Spoko, Kate. Jasna sprawa, ale nie mamy ręcznika. To co, bez ręcznika? Dlaczego gra nam mówi, że mamy wziąć ręcznik, a pozwala nam jakby ogarnąć? The fuck? Co będzie problem, bo ręcznika nie będzie. Aha.
What's up, Kate?
School.
That's it? That video of you clubbing didn't look like homework.
Co za filmik?
Victoria, that wasn't me.
Oh my god, right.
Don't be shy. I think it's awesome you set a tongue record on video.
You're going to be sorry someday.
Oh, boo-hoo. I'm sorry you're a viral slut. I'm sure she had fun.
Looks like it.
I know Nathan hooked her up. And you know he has the good shit.
Preach it, sister.
Yuck, I still have goddamn paint all over my face. Good thing my faithful minions took their sweet time bringing me a towel.
We ran all the way.
Give it a rest, Taylor. Now I know if I'm in an accident, I won't rely on you or Courtney for help. You can hang out with Kate. Or Max.
She's a weirdo with that dumb camera.
I hate that I'm so quirky crap. Anyway, let's leave the link to Kate's video so everybody gets a chance to see her in action.
You are such an evil biatch. I love it.
Pijacz. Normalnie ten Breaking Bad się przypomina. Coś takie niewyraźne ten to link. Przecież nie widać coś.
Sprawdźmy to w takim razie.
I better get dressed and go give back Kate's book.
Kate z Witką. Jezu, zarąbiście, kurde. Co ty powiedziała? Jezu, nie skupiłem się na tym, co mówiła ta. Że najpierw się przebiorę, zanim ten dam tą. Spójrzmy.
Is that the link to Kate's video? Damn, Victoria is so fucking mean.
No usuńmy, rzecz jasna.
Even if I can stop one person from watching it, it's worth it.
Dobra. Co teraz?
Hello? Water?
Sorry, I forgot.
The fuck? Dobra, to możemy iść chyba. Pierdziele. Nie wiem, czy widzieliście napis na ścianie. Porąbana akcja tutaj widzę. Wybijamy do pokoju. No i co? Wypadałoby wziąć książkę, która leżała wcześniej tu, a teraz... Ciul wie, gdzie ona teraz leży, ale najpierw się może przebierzmy.
Maybe I'll just put on a shirt and jeans. Hey, Einstein had the same exact suit for every day of the week, and he couldn't even rewind time.
Aha, no spoko. A teraz powiedz mi, gdzie schowałaś książkę Kate? Tu coś jest? Nie, materiały, sprawdź, sprawdź. A co to jest? Materiały, materiały, materiały. Ubrania. Kurde, weź teraz znajdź tą książkę. Dobra, materiały, przeszukajmy, może będzie gdzieś tu książka.
And nothing here.
Tu nic nie ma, no cóż, jedziemy dalej. No tu była wcześniej ta książka. A jest. O, w mordę.
Of course she just spilled soda on Kate's book. Better fix this fast. Kate needs the book, and I don't want to add to her list of problems. Be gone, foul soft drink.
Cofanie czasu to piękna sprawa.
Aha, you sneaky book. You're mine.
To jakby ja już się przeraziłem, że będzie trzeba coś robić, zapomniałem o czasie.
Now I can finally take this back to Kate before I'm late.
Ja jakbym miał taki czas, taką moc, to jakby tak bym tego nie korzystał, bym zapominał.
As if I have to worry about being late anymore. I do have all the time in the world now.
Hech.
Dobra. To teraz do pokoju Kate, który ciul wie gdzie jest. Tam jest numer zastrzeżony. Gąba na kłódkę Mondralu albo cię dojadę, wiem gdzie śpisz. To od Nathana, tak?
Oh shit.
Jakby...
Now I'm getting anonymous threats? It never ends.
Pokój Brooke.
This has to be from Nathan. But it could be anybody.
Kate.
I better be doubly careful around here.
A, Kate, no to.
Kate?
You in there?
Yes, I'm here. Come in, Max.
Jezu, jaki ona ma głosik. Co jest?
Hey, Kate, I brought your book.
Max, why did you step in between David and me yesterday?
Nie cierpię dręczycieli.
I hate bullies. David Madsen should know better.
I was hoping he would. But it's nice to see that you care about me.
Kate, I actually do care. So, what's the story with you and David?
Well, he's a total paranoid ass. He thinks I'm part of the Vortex Club. Yeah, right.
What about this video? And I swear I haven't watched it.
I can't even watch it, Max.
Powinnam go obejrzeć?
Should I watch it? Just for posterity?
Are you kidding? You know how humiliating this is for me?
Sorry.
I know this sucks, Kate, but tell me about the video and maybe I can help.
Basically, I went to one Vortex Club party and ended up making out with a bunch of people. And I have no memory of it.
It doesn't sound like you. I can't see you partying with Victoria.
I didn't.
You have to tell me more than that. What happened at the party? Did you drink?
I swear to God, I had one sip of red wine, and then I drank water.
Are you sure it was just one sip?
I take a sip at church and I don't end up on a viral video, okay?
Did somebody drug you?
I remember getting sick and dizzy.
Go on.
Then Nathan Prescott said he would take me to the hospital.
Nathan Prescott? Oh, shit.
He was being nice for a change when he offered to help me.
He's the opposite of nice. What next?
All I recall is driving for a long time. Then I woke up in a room. I thought it was a hospital because it was so white and bright.
Go on. I'm listening.
Somebody was talking to me in a soft voice. I thought it was a doctor until I heard Nathan and felt a sharp sting in my neck.
Kłucie w szyję?
And
And?
That's all I remember. I don't know what happened.
Dobra, przepraszam, myślałem...
I woke up outside my dorm room the next day. I didn't have any marks or bruises, but I felt gross.
So, who took the video of you at the party?
I have no idea. Probably Victoria. She was there being her mean self.
Jesus, Kate. I'm sorry. This is serious shit.
How do I get a viral video taken down? I know it's already spreading. What if my church sees that? I need to know what to do.
Kate, we'll figure it out. I'll check back later, okay?
Wspólnota kościelna, no tak, zapomniałem wam powiedzieć.
Thanks, Max. You can put my book here near my bag.
Kate jest bardzo religijna. To wyczytałem z dziennika na temat Kate ogólnie. Mogę wam to teraz nawet zaprezentować, jeśli chcecie. Proszę bardzo, Kate. Tutaj ładnie. Nie wiem, inne postacie, proszę bardzo. Nie wiem, czy wam to pokazywałem. Pokazywałem ogólnie ten dziennik, ale no. Dobra. No. Wyjdźmy. Gdzie miałem ci tą książkę położyć? Się kurde zarąbałem w obliczeniach. Książka.
So, Max, can I ask you a question? And please be honest.
Dawaj, Kate.
Absolutely, Kate.
Swoją drogą ciekawostka.
Anything.
Wydaje mi się, że Kate jest najładniejszą dziewczyną tutaj w tym.
I need to find out if Nathan Prescott helped me or hurt me after that party.
Może nie w tym konkretnym momencie.
Should I go to the police?
If you do that, they won't believe you. You're on video grabbing at all those guys, and they'll use that against you. Bad.
But I know I was drugged.
That's what you have to prove, not them. I'm just telling you how the cops in school will look at this.
Niestety. Przepraszam.
The video doesn't exactly back you up.
You make me feel so hopeless.
No, no, Kate. I just don't want you to get hurt anymore.
That seems impossible at this point. So that's your answer?
I think we should wait. There are other things going on that might help you.
But not right now. So I can walk down the halls with people calling me a viral slut. Thanks, Max.
No chciałaś... Kurde. Jest najlepsza opcja tutaj. Kate ogólnie w tym konkretnym momencie może nie wygląda najlepiej, nie?
Good job, Dr.
Ale ogólnie wydaje mi się, że jest najładniejsza z tych wszystkich dziewczyn tutaj.
Max. She didn't like what I had to say, but we need more proof of what happened.
No potrzebujemy więcej dowodów. No ale dobra, nie będę jej tu przeszukiwał nic.
Po prostu wyjdźmy. Wypadałoby się spotkać z Chloe chyba, dobrze mówię? Teraz już spotkanie. Jak to zrobić, żeby było napisane, co mam zrobić? Zarąbiście. O, Chloe. Max. Jeść. Dwa wieloryby. Do zoba. Czekaj. <laughs> Bez emotek. Zarąbiście. Dobra, to my idziemy, tak? Dobrze wiem, muszę złapać autobus, żeby dostać się do restauracji. Okej, to ruszamy w drogę. Aczkolwiek zaraz skończymy odcinek. Ale pan wyjść z internetu dla dziewczyn, oczywiście, że tak. Aha, dobra, cutscenka. To w tym momencie serio skończę ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Jeżeli odcineczek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę bądź w dół. Trzymajcie się, do następnego. No i co? Cześć!